W tym odcinku dowiesz się o 11 sposobach na zwiększenie swojej charyzmy. Niezależnie od tego, czy występujesz publicznie, czy prowadzisz zespół, jesteś liderem, czy po prostu jesteś introwertykiem i starasz się dobrze komunikować z ludźmi. Przeczytałem za Ciebie książkę Cues Vanessy Van Edwards i powiem Ci o najważniejszych lekcjach, które możesz zastosować od razu. Jeżeli się nie znamy, tutaj Michał Szczepanek, jestem psychologiem biznesu i twórcą platformy booktube.pl, gdzie publikuję najciekawsze lekcje z książek rozwojowych, które czytam. Opracowuję również moje notatki w formie map myśli, nagrywam z tego wideo, aby jak najlepiej móc wdrożyć lekcje z tych książek. Okraszam je też moją autorską interpretacją, więc jeżeli lubisz się rozwijać w tej formie poprzez czytanie książek, ale nie masz koniecznie na to czasu, to zobacz booktube.pl. Tymczasem zaczynamy. Czym jest charyzma? Zacznijmy. Charyzma równa się ciepło plus kompetencja. Bardzo ciekawe. Ktoś właśnie myśli, czym jest ta charyzma? Ciepło plus kompetencja. Charyzma to zdolność do wywierania wpływu na innych przy jednoczesnym budowaniu sympatii i zaufania, czyli to ciepło. I teraz jest to subtelna równowaga między tym ciepłem a kompetencją, czyli że sprawiasz, że inni czują się dobrze w twoim towarzystwie, równocześnie budzisz respekt i autorytet. Możesz ją rozwijać bez względu na to, czy czujesz się naturalnym liderem, czy introwertykiem. Charyzma to nie cecha wrodzona, pamiętaj o tym, lecz zestaw umiejętności, które możesz świadomie rozwijać i wykorzystywać ją w codziennych interakcjach. Ludzie podążają za tymi, którym ufają, ale tylko wtedy, gdy czują, że są kompetentni. Czyli znowu ciepło samo nie wystarczy, ale potrzebujesz też być osobą kompetentną. Takie powiedzenie słyszałem, banan na twarzy, a w oczach pustka. <laughs> Więc musisz po prostu mieć tego banana na twarzy, ale również być osobą kompetentną, czyli no właśnie, budzić ten autorytet. No, okej. To samo dotyczy się właśnie zarządzania zespołem, liderów. Jeśli chcą, aby zespół im zaufał, musi pokazywać zarówno właśnie te umiejętności, jak i to, że się troszczy o ich potrzeby. Twoje ciało mówi, zanim otworzysz usta. Pytanie brzmi, co mówi o tobie. Charyzma nie polega na tym, co mówisz, to jak się poruszasz, decyduje, czy ludzie będą ciebie słuchać. I jest takich 5 sygnałów tutaj wymienionych w książce. Pierwszy sygnał charyzmy, czyli jak po prostu wzmocnić właśnie tę postawę lidera, pochyl się jak lider. Czyli samo pochylenie się do przodu podczas rozmowy, prezentacji aktywuje część mózgu odpowiedzialną za motywację. To najszybszy sposób, by wyglądać na osobę zaangażowaną, zainteresowaną. Garbiąc się lub odchylając do tyłu, wysyłasz przeciwny sygnał. Możesz być postrzegany jako osoba zimna lub niezainteresowana. Więc podczas rozmów lekko pochyl się do przodu, aby pokazać aktywne słuchanie i zaangażowanie.
Drugi sygnał. Otwarta postawa, czyli otwarty umysł. Wyobraź sobie, jak wyglądałaby Statua Wolności, gdyby miała skrzyżowane ręce. Zupełnie przeciwny przekaz. Gdyż zamknięta postawa, czyli skrzyżowane ręce, wysyła sygnał zamknięcia umysłu i dystansu. Liderzy świadomie eliminują te bariery, czyli na przykład przesuwają stolik, torbę, aby nie było barier pomiędzy rozmówcami, przez to są bardziej otwarte i charyzmatyczne. Wskazówka dla Ciebie. Rozluźnij ramiona, odkryj tors i serce po to, aby właśnie pokazać, że jesteś otwarty na drugą osobę. I usuń te wszystkie bariery pomiędzy tobą a rozmówcą. Często też na wystąpieniach publicznych najbardziej charyzmatyczni mówcy chodzą, nie zakrywają się za jakimś tam pulpitem, stolikiem, tylko wychodzą, chodzą, otwarta postawa. Następny sygnał charyzmy, trzeci, frontem do rozmówcy. Fronting to technika, która pokazuje, że jesteś w pełni obecny. To, na co kierujesz swoje ciało, to jest to, na czym skupiasz uwagę. I rzeczywiście tak często jest. Jeżeli rozmawiamy w kółku, gdzieś na jakimś spotkaniu w kilka osób i jedna osoba na przykład ma skierowane stopy w innym kierunku, to znaczy, że jej myśli idą tam, gdzie jej stopy. I upewnij się, że wszystkie trzy elementy, czyli palce u stóp, tors i głowa, są skierowane w kierunku osób, z którą rozmawiasz. Wskazówka: podczas rozmowy ustaw całe ciało przodem do rozmówcy i zobacz też, czy to jest dla ciebie naturalne, bo nawet lekkie, lekkie odwrócenie może sugerować brak zainteresowania. Sygnał czwarty. Mądrość w zarządzaniu przestrzenią. Jest coś takiego jak close talker, czyli osoba, która narusza twoją przestrzeń osobistą. No i być może gdzieś masz coś takiego jak, nie wiem, w windzie na przykład, że jest ktoś za blisko, jest to taki dyskomfort dla nas. Charyzmatyczni ludzie rozumieją, jak używać tej przestrzeni, aby budować zaufanie i poczucie komfortu. Wiedzą, gdzie się ustawić, by inni czuli się swobodnie i otwarcie, też nie za blisko, nie za daleko. I są takie dystanse społeczne wyznaczone. Strefa intymna to jest od 0 do 45 cm, zarezerwowana tylko dla bliskich osób, na przykład małżonka, dzieci. Strefa osobista 45 cm do metra 20 cm to jest idealna do większości interakcji naszych znajomych, społecznych. To jest dystans na uścisk dłoni lub spokojną rozmowę. Jest też sfera społeczna, czyli od tego 1,2 metra do 2 metrów, przestrzeń na rozmowy zawodowe lub interakcje z nieznajomymi, czy to w urzędzie. I strefa publiczna ponad 2 metry, kiedy ktoś jest dalej niż 2 metry, widzimy jego całą sylwetkę, często gdzieś tam na ulicy. Obserwuj, jak blisko stoisz do innych, w zależności od sytuacji i relacji. Jeśli ktoś wydaje się nieswojo, delikatnie się cofnij, być może jesteś za blisko.
Sygnał piąty. Moc spojrzenia. Spojrzenie ma ogromny wpływ na budowanie relacji i zaufania. Psychologiczne badania z udziałem 15 tysięcy uczestników wykazały, że większość ludzi ma trudność z rozpoznawaniem negatywnych emocji w oczach innych. I nauka odczytywania sygnałów z oczu, czyli np. zmarszczenie brwi, opadające powieki, pomaga lepiej rozumieć rozmówców. Celowe spojrzenie wzmacnia więź. Szukaj więc wskazówek na twarzy rozmówców, by lepiej zrozumieć jego emocje. I utrzymaj kontakt wzrokowy, jeśli z kimś rozmawiasz 60-70% czasu, by budować to zaufanie i bliskość, ale unikaj zbyt intensywnego wpatrywania się, by nie sprawiać wrażenia natarczywego. Czynnik wow. Czym on jest? To są subtelne gesty i zachowania, które zwiększają naszą atrakcyjność społeczną i pomagają budować relacje. Ciepło to jeden z filarów charyzmy. Bez niego trudno jest nawiązać więź, tak jak już mówiliśmy, nawet jeśli jesteś kompetentny. I autorka podkreśla, że ciepło buduje mosty między ludźmi. Ciepło równa się bezpieczeństwo, gdyż nasz mózg jest zaprogramowany, by instynktownie szukać ludzi, którzy wydają się życzliwi i niegroźni. Ciepło to zaproszenie do relacji. Bez niego ludzie nie będą chcieli podążać za tobą, nawet jeśli będą cię podziwiać. I teraz 6 sygnałów ciepła, czyli te wow sygnały, które wzmacniają twoją charyzmę. Najprostsze. Uniesienie brwi. Krótki gest uniesienia brwi na ułamek sekundy, szczególnie jeśli się na przykład z kimś witasz, to naturalny sygnał, który mówi: widzę cię, cieszę się, że cię spotykam. Zobacz, czy twój sąsiad jak cię wita, unosi brwi. <laughs> To uniwersalny znak rozpoznawczy występujący we wszystkich kulturach. Jak to działa? Po prostu uniesienie brwi powoduje, że twoja twarz staje się bardziej otwarta i dostępna. Następna rzecz, którą możesz zastosować, to kiwanie głową. Kiwanie głową to jeden z najprostszych sposobów, by pokazać empatię i zgodę. Jeśli kiwasz, rozmówca czuje się wysłuchany, zrozumiany i kontynuuje mówienie. Przechylenie głowy, lekkie przechylenie głowy w lewo, to subtelny sygnał, który mówi, że słucham cię uważnie, jestem otwarty na to, co mówisz. Odsłaniasz też swoją szyję, przez co pokazujesz, że ufasz tej osobie, jesteś otwarty. Pochylenie się do przodu, tak jak już wcześniej też wspomniane właśnie w tym przykładzie, jest to silny sygnał zaangażowania i że jesteś zainteresowany rozmową. Odchylenie do tyłu pokazuje dystans i brak zainteresowania. Delikatny dotyk. Jeśli na przykład chcesz pokazać, że jesteś osobą ciepłą i osoba może przy tobie czuć się bezpiecznie, może dotknąć lekko ramienia osobę, podać dłoń, to znacząco wzmacnia więź i zwiększa poziom oksytocyny, czyli hormonu więzi. Więc to możesz też przetestować. Na przykład też poklepanie po plecach. Naśladowanie, mirroring czy mimikra, naśladowanie gestów jest to sposób, który pokazuje, że jesteście na tej samej fali, że nadajecie na tych samych właśnie falach, zauważyli, ty skrzyżujesz na chwilę ręce, druga osoba skrzyżuje, zmienisz postawę w lewo, rozłożysz się jakoś tak, osoba też to robi. To jest właśnie to budowanie tego raportu, budowanie tego zaufania i więzi. Jeśli chcesz właśnie wzmocnić takie poczucie w drugiej osobie, że może ona ci ufać, możesz naśladować gesty drugiej osoby. Zazwyczaj się to dzieje nieświadomie, ale pamiętaj, aby robić to subtelnie i naturalnie, a nie naśladować <laughs> tak, żeby to było sztuczne, bo wszystko się spali.
To właśnie 11 wskazówek, które możesz zastosować w następnej interakcji z ludźmi. Daj znać w komentarzu, która wskazówka zapadła Ci w pamięć, a jeśli chcesz pobrać mapę myśli z tej książki i poznać inne ciekawe publikacje, to zapraszam na booktube.pl. Aktualnie trwa wyzwanie 30 książek w 30 dni. Możesz je poznać, poświęcając jedynie 15 minut dziennie. Link znajdziesz pod tym filmem.